Cześć, nazywam się Marcin Stolarski, a wy oglądacie BRITE-TV. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak powszechny jest internet? O ile jesteście w mieście, to dostęp macie zarówno przez telewizję kablową, przez łącza naziemne, macie też mobilny internet, ostatnio bardzo popularny w smartfonach. Natomiast jeżeli opuścicie miasto, bądź znajdziecie się na terenie katastrofy, ewentualnie jeżeli jesteście w ogóle na jakimś odludnym terenie, dostęp do internetu jest bardzo, bardzo utrudniony i jedynym źródłem tego internetu jest internet satelitarny. W dzisiejszym odcinku odwiedziliśmy piknik satelitarny zorganizowany przez firmę Astri Polska, która pokaże nam parę rozwiązań, jak szybko zorganizować łącze satelitarne właśnie do rozprowadzenia internetu w lokalnej komórce. Zestaw satelitarny jest obsługiwany za pomocą takiego panelu. Górna część to jest moduł odpowiedzialny za obracanie anteną. Tutaj właśnie wykonujemy sobie pozycjonowanie na danego satelitę. Poniżej mamy po prostu zwykłego switcha oraz modem satelitarny i zasilacz, który obsługują właśnie transmisję satelitarną. Do tego zestawu można podłączyć zarówno po prostu zwykłego laptopa i korzystać z zwykłego internetu, jak i telefon, prawda, VoIP IP, bądź inne urządzenia, prawda, wykorzystujące po prostu technologię internetową. Żeby rozłożyć i złożyć taki zestaw, wystarczy po prostu kontrola za pomocą tego panelu. Jeżeli na przykład naciśniemy przycisk stop, to za chwilkę system powinien zacząć zamykać antenę.
Should work, yeah.
W systemie tym ważne jest to, że antena potrafi się sama otwierać i zamykać i nie potrzebuje operatora, który dokładnie wyznacza kierunek do satelity. Natomiast system sam, wykorzystując GPS, określa swoją pozycję oraz magnetometr za pomocą magnetometru wyznacza pozycję świata. Natomiast pozycję satelitów wyznacza po prostu za pomocą modelu matematycznego, tak zwanego keplerowskiego modelu matematycznego i sam ustawia się na odpowiednim kierunku. System potrafi zniwelować nawet takie efekty jak lekkie niewypoziomowanie samochodu. Kiedyś takie systemy musiały mieć specjalne nóżki, które stabilizowały samochód, natomiast ten system radzi sobie z tym bez problemu i sam potrafi wypoziomować system antenowy. Przykładem zastosowania internetu satelitarnego jest wykorzystanie telefonii satelitarnej. Teraz spróbujemy zadzwonić z telefonu, który jest podłączony po prostu przez serwer VoIP IP przez satelitę na mój telefon komórkowy i spróbujemy odsłuchać, jaka jest różnica między czas propagacji sygnału między właśnie jednym telefonem a drugim. Raz, dwa, trzy, cztery.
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 Jak słychać, opóźnienie sygnału jest mniej więcej pół sekundy, czyli jest to w zasadzie takie opóźnienie, jakie spotykamy w telefonii komórkowej oraz telefonii internetowej. Pomimo faktu, że sygnał podróżował na orbitę geostacjonarną, czyli droga tego sygnału to było około 80 tysięcy kilometrów, to opóźnienie wynikające właśnie z propagacji sygnału satelitarnego nie wpływa na opóźnienia, które się sumują właśnie w trakcie obrabiania po prostu przez takie telefony właśnie komórkowe, jak i cały system tego sygnału. Kolejny zestaw antenowy o nazwie Scout. Tym razem zestaw nie posiada systemu automatycznego pozycjonowania. Trzeba go ustawić manualnie. Natomiast jego zaletą jest to, że potrafi być zamknięty w trzy takie walizki i pełni dokładnie taką samą funkcję jak ten zestaw, który był pokazany na samochodzie. W środku mamy tak samo po prostu panel modemu. Nie jest w zasadzie istotne dokładnie, jaki jest to modem, ponieważ modem zależy od tego, jakiego satelitę wykorzystujemy. Do niego możemy tak samo podłączyć, tak jak tutaj, laptopa, telefon, prawda, i wszelkie urządzenia internetowe.
Tutaj mamy wzmacniacz mocy tego, wykorzystywany właśnie do transmisji satelitarnej. Dlatego należy pamiętać, że przed takim satelitem nie powinno się stanąć, ponieważ jest to promieniowanie, które może nam zaszkodzić. Nie jest to może od razu kuchenka mikrofalowa, która gotuje jajka. Natomiast no na pewno nie jest to zdrowe. No to należy o tym pamiętać, że taki zestaw powinien być postawiony gdzieś w miejscu bezpiecznym, tak żeby nikt nie wchodził w wiązkę antenową. Kolejne ciekawe urządzenie to antena, którą można zabrać sobie do samolotu. Rozmiar jest oraz waga jest taka dokładnie, jaką możemy zabrać z sobą jako bagaż do luku. W środku kompletny zestaw anteny, która sama potrafi namierzyć satelitę. Podłączymy ją do prądu, ponieważ jej zadziałanie wymaga chwilki czasu. Na początku system po uruchomieniu będzie wykonywał przez około 2 minuty akwizycję za pomocą dwóch GPS-ów. Jeden GPS po to, żeby wyznaczyć dokładną pozycję na Ziemi, a drugi, żeby wyznaczyć pozycję jednej anteny GPS względem drugiej i w ten sposób określić kierunki świata, względem jakich jest ustawiona ta walizka. To pozwala wyeliminować nam zwykły czujnik magnetyczny, który jest używany w telefonach komórkowych, który jest bardzo podatny na zmiany ze względu na przykład na zdarzające się metalowe elementy dookoła. Kiedy urządzenie uruchomi się, powinno zacząć samo podnosić antenę do góry i zacznie wyznaczać kierunek.
Najpierw antena podnosi elewację, następnie antena zacznie obracać cały panel w ten sposób, ustawiając polaryzację anteny, a następnie cały tutaj ten element będzie obracany, wyznaczając azymut do satelity. Początkowo zestaw ustawia swoją pozycję zgodnie z modelem matematycznym, wykorzystując tak zwane keplerki satelitarne. Natomiast kiedy ustawi tą pozycję zgrubnie, następuje taki scanning w lewo, w prawo, góra, dół, w ten sposób, żeby wyznaczyć maksymalny poziom sygnału odbieranego satelity i w takiej pozycji po prostu antena się potem zatrzymuje. I w takiej pozycji zestaw jest już zablokowany w kierunku satelity.
Usunąłem małe anteny,
Ciekawostką tego zestawu jest to, że jest to zestaw deszczoszczelny, czyli że może stać na zewnątrz i mimo że posiada tutaj wentylatory, które przewiewają powietrze, to to powietrze jest tylko przewiewane przez radiatory, które są na zewnątrz tej obudowy.
Dzięki temu może być płasko.
Natomiast cała elektronika jest szczelnie zamknięta wewnątrz. Żeby zamknąć zestaw, wystarczy jeden przycisk.
Dobra. Nie, bo 40, 30,
Bo pasmo tutaj to jest 40?
no. No, 12.
12.
10, 7, 12, 7. To w zasadzie
A to jest normalne.
15.
A to jest aerodynamiczne tego? Na przyłączy?
15 godzin. Tam dużo wcześniej, ma znacznie lepsze parametry. No to teraz każdego dnia się będzie na 80 to nie odbierać i uważać, że jest problemowo. To znaczy jest problem, że jak jest dużo użytkowników, to przepływność przypadkowa na jednego użytkownika spada. Ja nie wszyscy.
To jest bardzo ciekawe urządzenie, Bigan Inmarsat, kompletny terminal satelitarny, jeden chyba z najmniejszych, który pozwala na przepustowość około 350 kilobitów na sekundę. Niestety za małą wielkość płacimy dużym kosztem za przesył danych. Natomiast no, jest bardzo przyjemnym urządzeniem, ponieważ wystarczy, że go tylko postawimy, mniej więcej wykierujemy w satelitę, nie trzeba bardzo dokładnego ustawienia, a sama elektronika zapewnia nam pełną komunikację z satelitą w dowolnym miejscu na Ziemi.
Jest z nami Piotr Koza, kierownik działu aplikacji satelitarnych. Piotrze, witaj.
Witam.
Dzisiaj oglądałem kilka bardzo ciekawych anten. Większość automatycznie rozkładanych. Wyglądają na drogie. Kto jest klientami takich anten?
Cieszę się, że powiedziałeś, że ciekawych. Natomiast trzeba przyznać, że te rozwiązania są rozwiązaniami profesjonalnymi. One często mają swój rodowód wojskowy i jak gdyby przez to dedykowane są głównie dla tych służb związanych z zarządzaniem kryzysowym. Czyli głównie służby mundurowe, ale nie tylko. Służby prasowe, profesjonalne rozwiązania, które wymagają łączności szybkiej w różnych miejscach.
Okej, a czy mamy jakieś rozwiązania tańsze po prostu dla zwykłego Kowalskiego?
Dla Kowalskiego, tak? Kowalscy kiedyś byli pokrzywdzeni, dla nich zupełnie niedostępny był internet satelitarny. W dzisiejszych czasach już są rozwiązania, które mogą konkurować z rozwiązaniami tradycyjnymi. Również nie tylko prędkościowo, ale również cenowo. One mają pewne ograniczenia, których te systemy profesjonalne nie mają. Są rozwiązaniami stacjonarnymi, natomiast one nie są drogie.
Mhm.
One nie są drogie i de facto Kowalski, niewiele więcej dokładając, może mieć 8 megabitów w domu.
Okej, czy możesz jakieś ramy określając na przykład, że standardowy internet do domu, nie wiem, przez TPSA kosztuje powiedzmy 100 zł. To ile na przykład taki satelitarny by porównywalny kosztował?
To znaczy w przypadku satelitarnego takim najtańszym progiem te 100 zł jest. Natomiast to nie jest 8 megabitów.
Mhm. Mhm.
To są 2 megabity z pewnymi ograniczeniami dość restrykcyjnymi.
Aha, rozumiem. Ale już, jeżeli jesteśmy gdzieś w Borach Tucholskich, to jesteśmy w stanie za 100 zł sobie postawić już system taki, żebyśmy mieli stały dostęp do internetu, jakiś telefon internetowy i tym podobne.
Dokładnie tak. Co prawda do tych 100 zł trzeba doliczyć sprzęt, ale ten sprzęt jest właściwie w koszcie dekodera satelitarnego z nagrywaniem.
A, okej.
Więc nie są to kwoty niedostępne. Tak jak mamy telefony, które kosztują po 1000, 1500 złotych, tak samo taki sprzęt do odbioru wiele się nie różni, jeżeli chodzi o zakres cenowy.
Ostatnie pytanie. Powiedz mi, jak widzisz funkcję Astri Polska właśnie w rozdzielaniu właśnie satelitarnego internetu w Polsce?
Znaczy są dwie kwestie. Internet satelitarny, ten profesjonalny i ten internet dla Kowalskich. Jak gdyby w tej chwili Polska jest w takiej sytuacji, że najważniejsze jest ten internet dla Kowalskich. Dlatego, że ciągle walczymy z tym tak zwanym, brzydko nazywanym wykluczeniem cyfrowym. Ciągle są problemy z dostępem. Nawet jeżeli nasz telefon mówi, że jesteśmy w zasięgu, jakoś tam nie działa.
Mhm.
A w tej chwili bycie poza siecią jest trudne. Niezależnie, czy szukamy pracy, czy szukamy informacji, czy po prostu chcemy miło spędzić czas.
No ja muszę przyznać, że ostatnio właśnie byłem na paru takich wyjazdach i tam, mimo że nawet miałem zasięg ten, to nie byłem w stanie ani maili odbierać, ani nic. W zasadzie cały ruch sieciowy był chyba pochłaniany na samo utrzymanie sieci.
Że się wyświetlało, że wszyscy mają niby połączenie, tak?
Tak, dokładnie.
Tak jest. I ile byśmy nie patrzyli w te mapki zasięgów, myślę, że każdy ma takie doświadczenie z własnego życia. Więc dość prosto sprawdzić, że jednak nawet te rozwiązania GSM-owe poza miastami nie funkcjonują. A licząc się z pewnymi kłopotami, z pewnymi ograniczeniami tego łączy satelitarnych, możemy być wszędzie w Polsce.
No dobrze. Dziękuję Ci w takim razie bardzo za to, że mogliśmy tutaj odwiedzić ten piknik organizowany przez Astri Polskę.
Dziękuję.
Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć więcej na temat stosowanych technologii, zapraszam na stronę www.astripolska.pl, a kolejne odcinki znajdziecie na stronie www.brite-pl.pl. Do zobaczenia!
Pozdrawiam.
In your weather planner, we've got that rain chance on Saturday, Sunday, 89.
At the next crossroads, turn left.
Nominal throttles for most of the flight, 104%. And visual inspection of ground.
Houston Station for Columbus Ingress. This is Leo, and the visual inspection of Columbus is good.